Dorota Wodzińska, kreatorka fryzur, instruktorka fryzjerstwa. Jako jedyna Polka czesała uczestniczki konkursu Miss Universe. Prywatnie jest szczęśliwą matką dwóch synów. Fryzjerstwo to jej zawód, ale także pasja. Jak sama mówi, dziś fryzjer to lekarz włosów. A salon to miejsce, w którym można się odprężyć, pośmiać, wygadać, czasami zwierzyć lub usłyszeć oryginalną poradę.
Wyciągane pasemka są w tej chwili bardzo w ogóle modne.
Zainstalowaliśmy kamery w salonie Doroty właśnie po to, żeby pokazać kulisy i tajniki jej pracy. Dorocie pomagać będzie 26-letnia Martyna, fryzjerka z Mławy, dla której Dorota jest nauczycielką i inspiracją.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Bardzo mi miło, zapraszam.
Dobry.
Dorota Wodzińska.
Dobry, Laura, miło mi.
Już idę, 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 idę.
Martynko, zabierz od pani płaszcz. Weźmiemy
Kurteczkę.
Salon Doroty odwiedziła 32-letnia Laura. Kucharka z zawodu, specjalistka w robieniu sushi. Prowadzi warsztaty kulinarne dla miłośników gotowania.
Ja bym chciała kolorowe włosy. Tak jak kiedyś było. Ale chyba po pani minie widzę, że nie będzie kolorowo.
O czym świadczy mina fryzjerki? Najwyraźniej włosy Laury wołają o pomoc. Czy Dorota będzie w stanie je uratować?
Włos jest według mnie kondycyjnie bardzo słaby.
No chyba tak.
Bardzo zniszczony. Do tego porwany. W jednych częściach dłuższy, w drugich krótszy. Długo pani nie była u fryzjera?
No, 2 lata.
Mhm.
Tak jakoś. Ale powiedzmy, że zgodzę się też na coś innego chyba.
Wie pani co? Pozwoli pani, że zrobię pani badanie włosów kamerą, dobrze? I skóry głowy. Martynko, kochanie, podłącz aplikację.
Dorota zdecydowała się użyć kamery diagnostycznej z superczułym mikroskopem do badania włosa i skóry głowy. Dzięki temu urządzeniu fryzjerka może zaobserwować zmiany i przygotować właściwy program kuracji odpowiadający indywidualnym potrzebom klienta.
Mamy obraz powiększenia skóry pani głowy oraz włosów. Tutaj zauważam śladowe zmiany skórne, które wskazują nam albo na sytuacje alergiczne, widzi pani?
Moment, moment, zaraz uchwycimy. O, jest. I teraz widzi Pani te miejsca na skórze?
Tak.
To są zmiany chorobowe. To są jakieś poobklejane łuseczki tutaj, czyli albo jakieś atopowe stany, albo łuszczycowe. Musimy to zdiagnozować koniecznie u dermatologa. Ale nie jest Pani osobą alergiczną, która reaguje.
Znaczy, mam skłonność do alergii.
Ma Pani skłonności, ale na środki fryzjerskie również?
Tak. Wydaje mi się, że nie. Nie miałam większych problemów po farbowaniu. Czasami trochę faktycznie szczypała skóra, ale to tyle.
Mhm. Ale były rozjaśniane, prawda?
Tak.
No tak, a my dzisiaj raczej się tego zabiegu nie podejmiemy, więc tutaj jakby przeciwwskazań nie ma. Jest też problem łoju. Widzi Pani tutaj to miejsce? Moment. Mamy niestety przytkane ujście torebki łojem, czyli nadmiar tego łoju jest niestety nieusuwany. Po myciu tu powinna być czysta skóra, z której wychodzi ładny, zdrowy włos. A niestety jest inaczej. To powoduje, że włos nie oddycha, nie ma tlenu, stąd wypada. Jeżeli chodzi o stan włosa, teraz patrzymy na nasz zdrowy włos, tak? Ten naturalny, niefarbowany. On jest bardzo ładny, ma bardzo ładną, czytelną mikrofibrylę. Tutaj w środku widać ten rdzeń. Jest dobrze. Natomiast ten farbowany, no niestety jego struktura w środku jest przezroczysta, czyli warstwa łuskowa jest totalnie naruszona.
Podsumujmy. Laura ma zatkane łojem mieszki włosowe oraz zniszczone włosy przez farbowanie. Natomiast te, które nie były farbowane, są zdrowe. Co w tej sytuacji zaproponuje Dorota?
Dotąd włos jest martwy. Czyli proponowałabym Pani obciąć dotąd. I teraz celem wyszczuplenia całej twarzy i zrobienia ładnej fryzury kobiecej zrobiłabym Pani grzywkę i proste, równe włoski dotąd w odcieniu brązu na styl Ani Lewandowskiej.
Dobra, może być, spróbujmy, czemu nie?
Tak? Czyli mamy takie zalecenia. Robimy ten kolor na wodzie lekkiej soft, ponieważ nie chcemy używać tutaj konkretnych, silnych detergentów z uwagi na stan podrażnienia skóry.
Do tego użyjemy koloru w odcieniu brązu, ale ten brąz musi być ciepły, ponieważ ma Pani piękne, takie powiedziałabym, rude brwi. Więc ten brązowy, ciepły kolor tutaj będzie strzałem w dziesiątkę. Co ja tym uzyskam? Delikatną grzywką wyszczuplę Pani twarz i prostymi włoskami z przodu również wysmuklę tu ramiona i szyję. W związku z tym przejdzie Pani dzisiaj kompletną metamorfozę.
Przed nami pierwszy krok w metamorfozie Laury – obcięcie zniszczonych włosów. Dzięki badaniu mikroskopową kamerą Dorota doskonale wie, w którym miejscu należy ciąć.
I teraz, ponieważ tu na skórze mamy włosy dziewicze i niefarbowane, będziemy farbowały w ten sposób, że ufarbujemy wszystkie włosy, ale nie te od skóry.
Dorota tak zaplanowała sposób farbowania włosów, by nie podrażnić wrażliwej skóry na głowie Laury.
I teraz stosując się do zasady pierwszej koloryzacji, w tej chwili będziemy kłaść Pani odrost, czyli odwrotnie niż zawsze to się robi. Pomijając skórę, tutaj włosy przy skórze muszą być nakładane później, tak?
A co to zmienia jakby, że one będą jaśniejsze, czy one szybciej łapią?
To nie zmienia, kolor będzie taki sam. Tylko włosy od skóry rozjaśniają się najszybciej i przyciemniają się najszybciej. I również chcę ochronić Pani skórę, żeby troszkę krócej była jednak pod wpływem farby, tak? Dobrze. Dorobię farbki. Masz, weź sobie jeszcze tą końcóweczkę, a ja wrócę zaraz do Was. Niech się Pani nie boi, nie będzie kilku odcieni.
Nie wiem, nawet jak będzie to.
Też będzie się Pani podobało, tak?
Włosy nie zęby zawsze odrastają.
Ojej. No to fajnie, że ma Pani takie luźne podejście w sumie.
No już tyle miałam na tej głowie, że...
No tak, domyślam się właśnie.
Ale ciemny kolor pani miała, czy nie?
Raz miałam brązowe kiedyś.
Raz.
A może po prostu jest Pani zmienna i lubi Pani te odcienie zmieniać, co?
A to na pewno. Myślę, że chyba dlatego też chyba miałam te kolorowe.
No właśnie. Jak się kobiety lubią bawić odcieniami na włosach, to szybko im się wszystko nudzi.
No, powiem, że coś w tym jest, to prawda.
Tak, dokładnie.
Farba położona. Miejmy nadzieję, że Laura, która powiedziała, że lubi zmiany, nie będzie zmieniać ustaleń Doroty.
Widzę, że kolor się już ufarbował, czas już minął. Zapraszam Panią do mycia.
W czasie mycia włosów Dorota widzi, że właściwie położyła farbę i nie podrażniła wrażliwej skóry na głowie klientki.
Dziękuję i zapraszam do strzyżenia. I jak? Pierwsze słowo pani.
Ciemno.
<laughs>
Ciemno? Wygląda na to, że Laura jest zaskoczona odcieniem farby, a przecież mówiła, że lubi zmiany.
Ale jak szczuplej od razu.
Muszę się na pewno przyzwyczaić.
No tak, jak do każdej zmiany, jak po każdej zmianie, naturalnie. Natomiast
Ale nawet nie myślę, że jest źle, tak jak bałam się na początku.
bała się pani. Mhm. Proszę zwrócić uwagę, że do brwi bardzo pasuje kolor. Jest naturalny efekt tego odcienia. Tutaj z uwagi na to, że są duże tak zwane prześwity, to zrobimy tą grzyweczkę bardziej pełną. Podetnę włosy do łuku brwiowego, trzymając palce na łuku brwiowym, w takim celu, że jeżeli się okaże, że po wymodelowaniu będzie za długo, to sobie dotnę. Dobrze?
Mhm.
I teraz ściągam Pani wszystkie włoski do tyłu i przycinam tylko końcówki.
Obym związać mogła, to jest jakby...
Będzie Pani miała sporego kucyka, także spokojnie.
To jest najważniejsze.
Przyzwyczaiła się Pani do tego kucyka, prawda?
Nie, tylko po prostu ja pracuję w gastronomii.
Ach, no tak. Pani musi mieć zakryte włosy w ogóle.
Znaczy się zakryte nie, ale muszę mieć na pewno związane.
Związane. Mhm. No tak. A jest Pani kucharzem?
Tak.
O kurczę, gdzieś w restauracji Pani pracuje?
Znaczy się w restauracjach też pracowałam, a teraz obecnie tylko w szkole gotowania. W sensie tak bardziej to są takie eventowe imprezy dla firm.
Lubi Pani to?
Tak. Nie czuję się, jakbym wstawała do pracy.
To fajnie właśnie, prawda?
Tak.
Zbliża się finał stylizacji fryzury. Po wysuszeniu włosów Laura zobaczy, jak naprawdę wygląda jej nowy kolor.
Podprostuję teraz włosy i sprawdzimy tą grzywkę, dobrze?
Okej.
Rozumiem, że Pani żyje szybko przy tej kuchni, więc nie stylizuje Pani włosów, prawda?
No nie, nie ma sensu.
Tylko spina Pani szybciutko, więc zrobimy tą grzywkę taką, żeby ona nie była za krótka, bo jak się Pani nie uczesze, w sensie umyje włoski i zepnie, żeby się nie okazało, że jest przed brwi, prawda?
Tak. No tak.
Dobrałam taką długość dla pani tej grzywki. Skróciłam optycznie wysokie czółko i tymi włosami tutaj przy twarzy wyszczupliłam. Wy jak się pani czuje?
Dobrze.
No to fajnie, to bardzo się...
Dzisiaj jeszcze muszę się przyzwyczaić, ale naprawdę jest fajnie.
No zmiana jest bardzo duża. Ale jestem szczęśliwa, że mogłam panią odmienić na lepsze.
Włosy Laury były w takim stanie, że wymagały natychmiastowej pomocy. Dorota zaproponowała stylizację, dzięki której klientka pozbyła się zniszczonych włosów, a kolor i cięcie wyszczupliły jej twarz.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry!
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry. Dorota Wodzińska, bardzo mi miło.
Magda Mączka, miło mi bardzo.
Martynko, weź od pani kurteczkę, już
Mogę?
Pewnie.
się zaprzyjaźnimy i dowiemy się,
I
Dziękuję bardzo.
czego pani od
torebeczkę też mogę zabrać.
I torebkę, dziękuję serdecznie.
nas oczekuje. Zapraszam.
Do salonu Doroty zawitała Magda, energiczna mama dwójki pociech. Pracuje jako instruktorka tańca dla dzieci. Praca pochłania większość jej czasu. Zmiana fryzury to, jak mówi, próba wyjścia z jej strefy komfortu.
Chciałabym zmienić fryzurę, bo szczerze mówiąc od dłuższego czasu mam długie włosy, więc mogłabym je troszkę skrócić. Może jakiś kolor byśmy dodały, tak żeby dodać blasku. Ja mam raczej takie cienkie włosy, ale może coś tutaj byśmy dały radę wymyślić. Bo szczerze mówiąc nigdy nie szalałam z kolorem, więc
Z długości to ja bym proponowała tak dotąd, mniej więcej opierające się włosy na ramionach. Myślę, że tak coś w stylu pani Rozenek, która ostatnio jest takim prekursorem tego boba do ramion.
dam radę związać w kucyk.
I to by było, myślę, że bardzo fajne. Jeżeli chodzi o fryzurkę i o cięcie, to jest mniej więcej rok. Tak? Rok spadnie na ziemię.
Jestem przygotowana.
Zeszły rok do wyrzucenia. Natomiast jeżeli chodzi o kolor, jedyne co mi wchodzi tak szybko na myśl, Martyna, jak ty sądzisz, jakieś pojaśnienia, ale też w ogóle nie do skóry. Bo ten włosek tutaj jest delikatny, naturalny. Jeżeli zrobię pani od skóry, za miesiąc będzie pani miała taki równy, równy pasek odrostu, zobowiązujący do powrotu do fryzjera, tak?
Dobra.
Więc może, żeby tego uniknąć, to gdzieś zostawić mniej więcej naturalnie taką długość od skóry, nieruszaną w ogóle farbą fryzjerską i mniej więcej odtąd wykonać ten refleks. I teraz ten refleks, tylko w jakim odcieniu?
Ja bym panią zrobiła w beżach.
Zdaje się na pani.
Bo to jest taki pośredni kolor między tym ciepłym a bardzo chłodnym. Nasada naturalna, którą chcemy zostawić, pięknie będzie wybijać między górą a dołem. W ogóle bardzo często teraz się robi koloryzację z nasadą naturalną.
Mhm. Okej.
Ale pani w ogóle kiedykolwiek farbowała włosy?
Ale bardzo dawno temu.
No właśnie, bo one są całe dziewicze.
Mhm.
Kolor jest absolutnie od nasady aż po koniec taki sam. No dobrze, to zróbmy tak. Co proponujesz, Martyna? Bo już widzę, że tutaj sobie podjęłaś decyzję, to <laughs> chętnie skorzystam z twojego pomysłu.
Troszkę mogę zaproponować.
Proszę bardzo.
Ta długość, którą pani Dorota powiedziała, myślę, że będzie idealna tutaj.
Mhm. Pasuje mi. Mhm.
Można troszkę dodać, myślę, z przodu taki akcent a la grzywki, ale żeby po prostu miała pani wygodę z tym, że jeżeli będzie chciała pani na prawą lub na lewą lub na środku, to taką opcję będzie
Mhm. To będzie można zmienić.
A ja szczerze mówiąc nie robiłabym jej grzywki.
dokładnie tak, dokładnie tak. A ja bym zrobiła.
Zostawiłabym równe włosy, tak jak Małgosia Rozenek nosi.
A przedziałek na środku, czy taki?
Nie, tak jak jest.
Nie, tak jak jest.
No.
Mhm.
Nie robiłabym za tą twarz.
Ale ja tutaj nie mówię jakby o grzywce, typowej grzywce, tylko paru jakby pasma.
Ale to proszę panią, to proszę się wyrażać.
Jest różnica.
To nadal jest grzywka, nadal jest grzywka.
O, jasne.
Ale tak, myślę, że no...
Parę kosmyków wiszących to nie jest grzywka. <laughs>
Dorota pozwoliła Martynie działać i podejmować decyzje, jeśli chodzi o stylizację fryzury. Jednocześnie wspiera ją i podpowiada rozwiązania, by klientka była zadowolona.
Pani ma tutaj dość krótką tą linię tego zarostu przy uchu.
Co to znaczy dość krótką linię? Aha, włosy nie schodzą do niskiej recesji.
W sensie to. Dokładnie.
Tak.
Więc moja propozycja, żeby ten podział zrobić pod skosem, czyli żeby to, co nakładamy, było jakby w równej linii szerokości.
Mhm.
Czyli jeżeli to będzie...
Czyli podział za uchem.
Tak, dokładnie.
Mhm.
Czyli aby w tym momencie nam się zejdzie troszkę węziej, a będzie...
Mhm. Bardzo dobrze. Bardzo dobre rozwiązanie niskiej recesji. Chwali się, chwali się.
Ja myślę, że od tego poziomu możemy podciągać do góry.
W tej chwili będziemy Pani stosowały taką nowoczesną metodę koloryzacji, która opiera się na odbarwieniu pewnych pasm włosów poprzez oddzielenie ich od kolejnych za pomocą metody na tapir.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tapir. To skrót od tapirowania, które polega na pocieraniu o włosy grzebykiem o odpowiednio cienkich zębach, delikatnie je kołtuniąc.
I jak się to rozczesze, to to pasmo się wbije w te włosy stapirowane i stworzy melanżowy refleks.
Okej, czyli w sumie będzie część naturalnych, część...
Tak.
Najśmieszniejsze jest to, że w ogóle od tapirowania się już odeszło, prawda?
Tak, no właśnie takie chyba lata 80.
Wszystkie fryzury, które się w tej chwili stylizuje i wykańcza, są puszczone z wiatrem, fale, loki i upięcia lekkie. Tapirowanie już jest kompletnie niewykonywane w stylizacjach. Więc jak się to robi, to klientki, a co pani robi, tak?
No chyba, że w domach jeszcze.
No bo ludzie już tego nie robią.
Mhm.
Więc takie, powiedziałabym, powroty do starych metod. Na przykład w Ameryce w tej chwili fryzjerzy szkolą z usług wyciągania pasemek na czepek.
Okej.
Więc mi się śmiać chce, bo ja się na tym wychowałam.
Mhm.
I tak naprawdę 30 lat temu wyciągali w Polsce na czepek pasemka. Ja nie wiem, czy pani pamięta te czasy.
Tak, no pamiętam, pamiętam.
I nie było takich czepków jak teraz, tylko brało się po prostu zwykłe czepki pływackie i robiło się dziury szydełkiem.
Mhm. Dziury robił.
Ja się śmieję, że co myśmy przerobili w komunie, to Zachód odkrywa.
Prawda?
A pani czym się zajmuje?
Ja prowadzę zajęcia taneczne i fitnessowe, więc ja w sporcie.
O kurczę.
Fajnie.
A my tańczymy wokół osi klientki.
No i super.
Z <laughs> lewej na prawą, cały dzień w tym samym miejscu.
Tańczyć można wszędzie. <laughs> Też to jakaś forma. Mnie tak w sumie przypadkowo troszkę się to zaczęło, bo koleżanki mnie kiedyś na zajęcia taneczne wyciągnęły. Miałam 12 lat, więc tak trochę późno. Teraz dzieciaczki dużo szybciej zaczynają, bo i w wieku 3 lat. No i tak zostało.
No tak, teraz jest większa świadomość wszystkiego, więc
Jest, poza tym moda, też różne programy telewizyjne też wpłynęły na to, że coraz więcej osób chciało w różnych technikach się szkolić i chodzić na zajęcia, więc to też tak przyszło.
tak. Mhm. I gdzie pani uczy? Tutaj gdzieś w Warszawie?
Nie, ja w Grodzisku.
Nie. W Grodzisku.
Tak.
I dzieciaczki takie małe chodzą?
No ja mam właściwie taki przekrój, bo ja mam od 3. roku życia tak naprawdę do już nastolatek, bo takie najstarsze dziewczyny to już mają 16 lat. Tak naprawdę właśnie w każdym wieku można coś dla siebie znaleźć.
Mhm.
Czy pójść na taniec w parze, czy pójść na taniec solo, nawet salsa solo, czy bachata, czy nawet zumba.
Pora zamknąć dywagację na temat tańca. Teraz farba rozjaśniająca musi wniknąć we włosy, a za chwilę... No właśnie, czy Martyna nadal będzie nadawała kierunek stylizacji?
Martynko, ty tutaj jesteś pomysłodawcą. Słucham twoich propozycji dalej.
A moja propozycja dalej jest taka, by przytrzymać panią na myjce. Niekoniecznie musimy teraz rozczesywać tych tapirów, które mamy już na głowie. Wystarczy to fajnie, porządnie jakby wymyć ten rozjaśniacz. Możemy do koloru blondu na poziomie 9 Dodać poziom, powiedzmy szósty, piąty lub czwarty, odrobinę. Wtedy nam się naprawdę wszystko fajnie stonuje, szybko i pigment z farb na poziomie czwartym, piątym lub szóstym do zdecydowania bardzo fajnie wejdzie we włosy. Dużo mocniej niż na poziomie dziewiątym.
Stary i bardzo dobry, sprawdzony sposób. Zgadzam się z tobą. Bardzo dobry pomysł. Proszę uprzejmie, skarbie.
Dziękuję bardzo.
Nadchodzi moment rozczesania natapirowanych wcześniej włosów. Za chwilę przekonamy się, jak to zrobić, by było najmniej uciążliwe dla klientki.
Tak, rozczesywanie włosów na myjni z zabiegu wykonywanych rozjaśnień za pomocą metody tapiru jest bardzo trudne do rozczesania, ale w momencie, kiedy to robi się właśnie na myjni, po zastosowaniu maski, włos jest śliski i bardzo to ułatwia to rozczesywanie.
Za chwilę Magda zobaczy nowy kolor swoich włosów, ale zanim to nastąpi, Dorota ma pomysł na finalne strzyżenie.
I teraz moją propozycją jest, żeby z tyłu było troszeczkę krócej i z przodu dłużej. Co pani na to?
Możemy spróbować, bo w sumie dawno nie miałam takiej fryzury.
Mhm. No właśnie. Taki troszeczkę bob, prawie bob, długi bob, nie cieniowany.
Mhm. A dam radę związać kucyk?
Tak, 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 tak.
Okej.
O. I teraz wysuszymy i ja sobie na sucho później tutaj podrównam jeszcze maszyneczką, żeby pani miała tą linię bardzo równą.
Dobra.
No i jak ten odcień się pani podoba?
No szczerze powiem, tak mocno zmiana jak dla mnie, bo nie miałam nigdy takiego <laughs> koloru włosów, ale myślę, że będę musiała się przyzwyczaić, ale jest naprawdę fajnie.
Mhm. Wygląda to bardzo naturalnie i bardzo profesjonalnie.
Magda rzadko zmieniała naturalny kolor swoich włosów. Teraz jest trochę zaskoczona nową fryzurą. Ciekawe, co powiedzą jej uczniowie w szkole tańca.